Bojowy wóz piechoty Bradley jest podstawą wyposażenia amerykańskiej piechoty zmechanizowanej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Został zaprojektowany jako odpowiedź Ameryki na sowiecki B M P jeden. Bojowy wóz piechoty przypomina czołg, ale nim nie jest. To pojazd opancerzony służący do przewozu piechurów, dobrze uzbrojony, aby wspierać ich podczas walki. M dwa Bradley nazwę zawdzięcza słynnemu generałowi z czasów drugiej wojny światowej, Omarowi Nelsonowi Bradleyowi. Podstawowym uzbrojeniem wozu jest stabilizowana armata automatyczna kalibru dwadzieścia pięć milimetrów M dwieście czterdzieści dwa Bushmaster. Jednym z jej twórców był Eugene Stoner, człowiek, który stworzył karabinek M szesnaście. Armata przeznaczona jest do niszczenia pojazdów opancerzonych. Do walki z piechotą załoga Bradleya używa karabinu maszynowego M dwieście czterdzieści C kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra sprzężonego z armatą. Uzbrojenie Bradleya jest stabilizowane, co pozwala prowadzić celny ogień w ruchu. To, co wyróżnia Bradleya spośród innych wozów tego typu, to wyrzutnia pocisków przeciwpancernych T O W, mieszcząca dwie rakiety. Dzięki niej Bradley jest w stanie zniszczyć czołg. Zasięg pocisku to prawie cztery kilometry. W przeciwieństwie do niemieckiego Mardera jeden nie trzeba wychylać się z włazu wieży, by odpalić pociski, bo te są z wieżą zintegrowane. Bradley wyposażony jest w termowizory dla dowódcy i działonowego, co na współczesnym polu walki robi olbrzymią różnicę, bo pozwala szybko wykryć cel. Jak wielkie to ułatwienie dla załogi pokazują zdjęcia z ukraińskiego czołgu T sześćdziesiąt cztery.
Вообще в тепловизор не видно, абсолютно. Все в дыму, а тут все видно.
To widok bez termowizora, a tu zaglądamy w okular tego urządzenia.
Вон карман танка стоит тоже.
Wróćmy do Bradleya. Początkowo jego przedni pancerz chronił przed pociskami kalibru dwadzieścia pięć milimetrów, a boczny i tylny był odporny na ogień pocisków kalibru czternaście i pół milimetra. Późniejsze wersje Bradleya wyposażone są jednak w dodatkowy pancerz, który chroni załogę przed pociskami kalibru trzydzieści milimetrów i granatnikami R P G. To tak zwany pancerz reaktywny. Zawiera materiał wybuchowy. Trafienie wywołuje kontreksplozję, co częściowo rozprasza energię pocisku. Na bazie Bradleya powstał także bojowy wóz rozpoznawczy M trzy. Pojazd z zewnątrz praktycznie nie różni się od M dwa, natomiast zabiera na pokład zaledwie dwóch żołnierzy desantu. Dodatkowe miejsce wykorzystano na przewóz większej ilości amunicji. Bradley w U S Army współpracuje z czołgiem M jeden Abrams. Swoje walory potwierdził podczas obu wojen w Zatoce Perskiej. Wozów M dwa i M trzy wyprodukowano w sumie sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć egzemplarzy.